Cześć, ja się nazywam Polish Pizzaiolo. Witam Cię na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać polski piec z włoskim sercem Piccolo od firmy Amante. Piec ten opalany jest zarówno drewnem, jak i gazem. Dzisiaj wypiekamy na gazie. Jeśli jesteś zainteresowany, chcesz zobaczyć, jak ten piec sprawuje się u mnie na działce, to zapraszam Cię do filmu. Myślę, że warto zacząć od takich parametrów technicznych pieca, żebyśmy zobaczyli, z czym mamy dzisiaj do czynienia. Piec ten jest zbudowany z satynowej stali nierdzewnej. Jego waga to zaledwie 9,5 kg wraz z kamieniem, co czyni go bardzo mobilnym. Ja tutaj na działce bardzo często przemieszczam go z jednej części działki na drugą, więc rzeczywiście ta waga jest tutaj dla mnie szczególnie dużym atutem. Piec ma wymiary 77 na 40 i 80 cm wysokości. Przestrzeń pieczenia, bo to pewnie Was bardzo interesuje, to 33 na 33 cm i jest to 10 mm gliniana płyta do pieczenia w wysokich temperaturach, czyli tak zwane biscotto. To jest właśnie to jego włoskie serce. O zaletach biscotto mówiłem już przy okazji testu innego pieca na moim kanale. Kamień biscotto to mega ważne, dlatego że ten kamień pozwala wypiekać pizzę napolitańską, która wymaga bardzo dużej temperatury. Zwykły kamień szamotowy. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, to zapraszam do oglądania tego właśnie materiału. No dobrze, ale tak naprawdę wszędzie w informacjach widzimy, że piec jest opalany drewnem, a ja tutaj mam końcówkę gazową. No i to jest właśnie ta fajna rzecz, że firma Amante testuje teraz palnik gazowy, który będzie pasował do tego pieca. Także osoby, które już zakupiły piec i mają go opalanego drewnem, będą mogły także dokupić palnik gazowy, być może już w niedalekiej przyszłości, i korzystać z palnika gazowego. To jest bardzo fajne, ta opcja różnego paliwa, dlatego że jeśli mamy czas, mamy ochotę i mamy zajawkę, żeby wypiekać pizzę na drewnie, to mamy taką możliwość. Wkładamy odpowiedni pojemnik z tyłu, w którym umieszczamy drewno, chwila, moment i rozpalamy sobie już na drewnie. Na drewnie on się oczywiście rozpala trochę dłużej, drewno wymaga też dużo więcej opieki ze strony użytkownika, no ale jeśli macie na to zajawkę, to jest zupełnie inny poziom fanu, także też zachęcam do tego, by wypiekać na drewnie. Natomiast jeśli chcecie wypiekać, coś zrobić szybko, wypiec na obiad, pizzę na konkretną godzinę, nie macie czasu przygotowywać się i panować cały czas nad ogniem, no to macie możliwość podłączenia palnika gazowego, który tak naprawdę jest przykręcany na dwie śrubki. Także w moment macie podłączony palnik gazowy. Piec nagrzewa się bardzo szybko. Ile? 11 chyba i pół minuty, z tego co pamiętam dokładnie. Czekaliśmy na to, żeby na środku kamienia temperatura była około 430 stopni. Oczywiście zaraz ktoś powie, że na froncie tego pieca, szczególnie w zimniejsze dni, tak jak dzisiaj i z otwartą pokrywą, temperatura z przodu będzie niższa. I oczywiście te wahania są i wszystkie piece, które mają palnik usytuowany z tyłu, będą miały dokładnie taką samą charakterystykę, że z przodu ten kamień będzie chłodniejszy. Co za tym idzie, trzeba tą pizzę w takim piecu obracać przynajmniej 4 razy, tak żeby cała pizza była przynajmniej przez chwilę wypieku z tyłu tego pieca, najbliżej ognia i palnika. No dobrze, słuchajcie, chyba wystarczy tego gadania. Robimy pizzę i zobaczmy, co ten piec potrafi w praktyce. A, jeszcze jedna rzecz. Gdybyście chcieli zobaczyć wypieki tego pieca, to zapraszam Was serdecznie na moją grupę na Facebooku Pizza Domowa, przepisy i porady. Wyszukajcie sobie. Tam jest kilku użytkowników, którzy już od dłuższego czasu wypiekają na Amante, wrzucają regularnie fotki, także możecie zobaczyć, jak wygląda pizza nie tylko u mnie na filmie, ale także i u innych użytkowników w tym piecu opalanym drewnem. Także polecam grupę. Możecie tam uzyskać dużo też ciekawych informacji, nie tylko na temat tego pieca, ale ogólnie na temat wypieku pizzy, głównie w domu. Także zapraszam. Dobrze, słuchajcie. Najważniejsze w tym wszystkim nie jest dzisiaj pokazywanie Wam samego rozkręcania, układania, więc zrobię to w trybie ninja.
No i zobaczcie, tak wygląda wypieczona pizza. Zaraz Wam pokażę ją bliżej. No dobrze, słuchajcie, tak wygląda pizza. Bardzo ładnie wypieczona od spodu. Tu z jednej strony lekko ją przypiekłem za mocno, ale muszę z tym żyć. To, czego ja nie robiłem dzisiaj, bo jest dość chłodno, to nie regulowałem płomienia. Oczywiście regulacja płomienia jest z tyłu i ona jest płynna. No dobrze, zobaczmy, jak wygląda w środku. Bardzo ładnie, zobaczcie, samo powietrze. Ekstra. Wygląda naprawdę rewelacyjnie ta banda. No dobrze, słuchajcie, wypiekliśmy pizzę. Zobaczyliście, jak działa piec. Wydaje mi się, że naprawdę warto. Ja miałem go cały sezon na działce. Specjalnie ten materiał też nagrywam na koniec, a nie na początek, jak go dostałem, zrobić recenzję i sprawa załatwiona. On u mnie pracował cały sezon tutaj na działce. Zresztą, jeżeli mnie obserwujecie, to widzieliście wiele razy pizzę z tego pieca już wcześniej, czy to opalanego drewnem, czy to opalanego gazem. Także ten test tak naprawdę jest podsumowaniem tego całego mojego sezonu i tego pieca na działce. Uważam, że jako piec działkę z żywym ogniem jest super. Jeżeli macie miejsce u siebie w ogrodzie, czy też na działce, to nie wahajcie się, bo to jest naprawdę bardzo fajny piec. Myślę, że już niedługo Amante da znać, kiedy wprowadzi palnik gazowy do produkcji i kiedy będzie można go zakupić, bo wiem, że sporo osób już na ten palnik czeka. Ja zdecydowanie go polecam i myślę sobie, że jest to naprawdę bardzo fajny piec, żeby zacząć przygodę z pizzą. Na koniec, jeśli podobał Ci się ten materiał, to daj standardowo łapkę w górę.
Zachęcam Was też do subskrypcji mojego kanału. No i oczywiście koniecznie wciśnijcie dzwonek, bo wtedy będziecie tylko dostawać notyfikacje o nowych filmach, które pojawią się u mnie. Natomiast jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie tego pieca, a nie odpowiedziałem w filmie na nie, to śmiało wrzucajcie komentarz pod tym filmem. Będę się starał na bieżąco odpowiadać na wszystkie Wasze pytania. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia.